Konie mnie zadziwiają, konie mnie pasjonują. Nie zamykam się na żaden styl i jestem otwarty na każdą szkołę, jeśli tylko może służyć polepszeniu relacji pomiędzy człowiekiem a koniem. Pracując z końmi, tak naprawdę mamy możliwość doświadczania siebie, zmiany siebie na lepsze, ponieważ koń zawsze wskaże nam to, co chcemy ukryć najbardziej. Nazywam się Jakub Ciemnoczołowski, jestem właścicielem stajni Pancho w Laskownicy, stajnia istniejąca od lat 10, a nazwa stajni pochodzi od ogiera, legendarnego już rasy konik polski, właśnie o imieniu Pancho. Pancho, troszkę przekornie z żoną się śmiejemy, że nie my jesteśmy właścicielami, naszym prezesem jest właśnie mały myszaty koń, szef wszystkich szefów końskich, który będzie z nami na pewno do końca swoich dni, który w tej chwili jest już koniem legendą. Konie w moim życiu były od zawsze. Pamiętam, jak z ojcem oglądałem westerny późno w nocy, a potem za konia wierzchowego robił mi fotel, za pierwszą bryczkę robiła mi ława kuchenna i zakładając słomiany kapelusz wyobrażałem sobie, że będę kowbojem. Później bawiłem się na podwórku w różne zabawy, w których główną rolę odgrywały konie. Wyobrażałem sobie, że konia wiążę gdzieś przy schodach, on tam na mnie czeka. Ja potem wychodzę z domu, dosiadam go, jadę gdzieś. Nie wyobrażam sobie w tej chwili życia bez koni. Nie tylko konie motywują do działania w tej pracy. To są także ludzie, których spotyka się po drodze. I ja mam to szczęście, że miałem na swojej drodze przyjemność spotkać kilku wspaniałych mentorów. Praca z końmi i naprawa końmi to fikcja, ponieważ konie są zwierzętami tak naprawdę idealnymi. Natomiast to człowiek ma bardzo duży wpływ na to, jakimi zwierzętami będą.
Pomysł na powstanie stajni narodził się bardzo dawno temu, natomiast takim na pewno motorem napędowym do tego, żeby osiąść i stworzyć miejsce, w którym moglibyśmy trenować konie, jest moja żona Alicja, którą poznałem 11 lat temu i postanowiliśmy stworzyć rodzinę. No jak rodzina, to i miejsce, dom rodzinny, w którym można mieszkać i chcieliśmy połączyć, jak to się mówi, przyjemne z pożytecznym, czyli naszą pracę, naszą pasję, czyli konie, wraz z tworzeniem rodziny. Główną działalnością naszej stajni jest praca z młodymi końmi. Troszeczkę może niezbyt dobrze nazywana zajeżdżaniem młodych koni, ponieważ kojarzy się to niektórym osobom z męczeniem młodych koni. Natomiast nie ma to nic tak naprawdę wspólnego z męczeniem młodych koni, tylko jest przygotowywanie młodych koni do pracy pod siodłem, do pracy z człowiekiem, do współpracy właściwie z człowiekiem, do współpracy bezpiecznej. W każdej dyscyplinie. Czy jest to jeździectwo klasyczne, czy jest to jeździectwo westernowe, czy jest to kaskaderka konna, czy jest to hipoterapia. Każdy element, gdzie człowiek może współpracować z koniem, a koń z człowiekiem, pokazuje, że ten świat jest piękny, że dwa zupełnie różne gatunki, dwa zupełnie przeciwne tak naprawdę, są w stanie ze sobą współpracować i osiągać cele.
Moją rolą jako trenera koni wcale nie jest naprawianie koni. Ja nie prowadzę końskiego serwisu. Ja chcę pokazywać ludziom piękny świat koni i pokazywać im mądrość tych zwierząt. Ale jednocześnie mówię ludziom prawdę o nich samych.